Błyskawica rozdarła ciemne niebo nad ranczem Blackwater, oświetlając sylwetkę kobiety biegnącej przez błotniste podwórze. Jej długie czarne włosy lepły się do twarzy, a biała sukienka była podarta i zabłocona. Za nią, w odległości może stu jardów, słychać było głosy mężczyzn krzyczących jej imię. Maja! Jeden z głosów był pełen złości. Wracaj tutaj, ty mała suko! Jackson Carter usłyszał krzyki jeszcze zanim zobaczył kobietę. Stał przy stajni, sprawdzając ostatni raz swoje konie przed burzą, gdy światło błyskawicy ukazało mu desperacką ucieczkę. Bez namysłu ruszył w jej kierunku. Maja Williams potknęła się o kamień i upadła na kolana, jęcząc z bólu. Gdy podniosła głowę, zobaczyła wysoką postać kowboja biegnącego w jej kierunku. Jej serce zabiło szybciej. Czy to kolejny z mężczyzn Coltonsa? Proszę, szepnęła, gdy Jackson się zbliżył. Proszę, pomóż mi. Jackson zatrzymał się przed nią, obserwując jej twarz w świetle kolejnej błyskawicy. Była młoda, może dwadzieścia pięć lat, z wielkimi brązowymi oczami, pełnymi strachu. Krew sączyła się z rozcięcia na jej wardze. Kim są ci mężczyźni? Zapytał cicho, pomagając jej wstać. Ludzie Deana Coltona. Uciekłam z jego domu. Jej głos drżał. Proszę, potrzebuję tylko jednej nocy w stajni. Jutro będę daleko. Jackson spojrzał w kierunku, z którego przybiegła. Światła pochodni zbliżały się przez równinę. Znał nazwisko Coltona, najbogatszy człowiek w trzech hrabstwach, właściciel kopalni srebra i połowy miasta Silverdale. Znał też jego reputację. Stajnia to nie miejsce dla kobiety w taką noc, powiedział, biorąc ją za rękę. Chodź. Poprowadził ją do swojego małego drewnianego domu. Był prosty, ale ciepły i suchy. Jeden pokój z łóżkiem, stołem i kominkiem. Jackson zaniósł drewno i rozpalił ogień, podczas gdy Maja stała przy drzwiach, wciąż drżąc. Nazywam się Jackson Carter, powiedział, podając jej koc. Możesz zostać tutaj przez noc. Gdzie ty będziesz spał? W stajni. Nie pierwszy raz. Maja objęła się mocno kocem. Nie rozumiesz, Colton ma wszędzie ludzi. Jeśli cię z tym złapią, to mój problem. Jackson spojrzał na nią poważnie. Co się stało? Dlaczego uciekłaś? Przez twarz Mai przebiegł cień. Dean Colton kupił mnie od mojego ojca. Trzy tysiące dolarów za rękę jego córki. Jej głos stawał się coraz bardziej gorzki. Ale nie chodziło mu o małżeństwo. Chciał mnie jako własność. Gdy odmówiłam podzielenia z nim łóżka, zaczął używać pięści. Jackson poczuł, jak gniew rośnie w jego piersi. Widział takich mężczyzn wcześniej, bogatych, potężnych, przekonanych, że pieniądze dają im prawo do wszystkiego. Dlaczego uciekłaś akurat dziś w nocy? Maja zagryzła wargę. Bo jutro miała być ślubna noc. Powiedział, że jeśli nie będę mu posłuszna, sprzeda mnie do burdelów w Dodge City. Łzy zaczęły płynąć po jej policzkach. Nie mogłam tego znieść. Wolę umrzeć w tej burzy, niż wrócić do niego.
Grzmot wstrząsnął małym domem. Jackson podszedł do okna i odsunął zasłonę. W oddali widział światła. Grupa jeźdźców zbliżała się do jego rancza. Są tutaj, powiedział cicho. Maja zerwała się z miejsca, panika malowała się na jej twarzy. Muszę uciekać, nie możesz się przez mnie narażać. Nie ma dokąd uciekać, burza jest zbyt silna. Jackson odwrócił się od okna. Schowaj się pod łóżkiem, cokolwiek usłyszysz, nie wychodź. Pukanie do drzwi było głośne i agresywne. Jackson otworzył, stając twarzą w twarz z sześcioma uzbrojonymi mężczyznami. Na czele stał wysoki brunet w drogim płaszczu. Dean Colton we własnej osobie. Carter, powiedział Colton. Jego głos był zimny jak stal. Szukamy kobiety, bruneta, w białej sukience. Może ją widziałeś? Wielu ludzi przemierzało dziś te tereny, odpowiedział Jackson obojętnie. Burza wszystkich goni do schronienia. Colton wszedł do domku bez zaproszenia, rozglądając się wokół. Jego ludzie zostali na zewnątrz, ale trzymali ręce na rewolwerach. Ta kobieta to moja narzeczona. Ukradła ode mnie cenne przedmioty. Colton zatrzymał się przy kominku, wdychając zapach świeżego dymu. Ktoś, kto by ją ukrywał, stałby się wspólnikiem kradzieży. Nie widziałem żadnej kobiety, powtórzył Jackson. Colton uśmiechnął się wąsko. Oczywiście, ale nie masz nic przeciwko, jeśli się rozejrzymy? Nie czekając na odpowiedź, skinął na swoich ludzi. Dwóch mężczyzn weszło do środka, zaczęli przeszukiwać małe pomieszczenie. Jackson stał nieruchomo, modląc się w duchu, żeby Maja pozostała ukryta. Jeden z poszukiwaczy zbliżył się do łóżka. Jackson poczuł, jak jego ręka mimowolnie przesuwa się w kierunku Colta u boku. Gdyby ją znaleźli... Nic tutaj, panie Colton, powiedział mężczyzna po powierzchownym sprawdzeniu. Colton przyglądał się Jacksonowi przez długą chwilę. Wiesz, Carter, słyszałem o tobie. Podobno jesteś szybki z bronią. Wystarczająco szybki. Mam nadzieję, że nigdy nie będziemy musieli tego sprawdzać. Colton ruszył w kierunku drzwi. Jeśli zobaczysz tę kobietę, daj mi znać. Jest nagroda. Tysiąc dolarów. Gdy drzwi się zamknęły, Jackson odczekał jeszcze pięć minut, zanim powiedział: możesz wyjść. Maja wypełzła spod łóżka, cała drżąc. Słyszałam wszystko, dziękuję. Jackson patrzył na nią w świetle ognia. Ta kobieta znaczyła kłopoty, wielkie kłopoty, ale nie mógł jej wydać takiemu człowiekowi jak Colton. Jedna noc, powiedział cicho. Obiecałaś jedną noc. Maja skinęła głową, ale w jej oczach Jackson dostrzegł coś, co kazało mu myśleć, że jedna noc może się okazać początkiem czegoś znacznie większego. Burza szalała nad ranczem, ale prawdziwa burza dopiero nadchodziła. Maja Williams nie mogła zasnąć. Leżała na łóżku Jacksona, wsłuchując się w odgłosy burzy za oknem i myśląc o tym, co ją czeka. Dean Colton nie był człowiekiem, który łatwo rezygnował z tego, co uważał za swoje. Wiedziała, że wróci. Przez szparę w zasłonie widziała światło lampy naftowej w stajni.
Jackson nie spał. Prawdopodobnie czuwał, gdyby Colton zdecydował się na nocny powrót. Około trzeciej nad ranem deszcz w końcu ustał. Maja cicho wstała i wyszła z domku. Stajnia pachniała sianem i końmi. Jackson siedział na stercie słomy, sprawdzając swój rewolwer. Nie powinnaś tutaj przychodzić, powiedział, nie podnosząc wzroku. Nie mogę spać. Ciągle myślę o tym, co powiedział. Maja usiadła obok niego. Słyszał o tobie. Szybki z bronią, powiedział. Jackson odłożył broń. Miałem kiedyś inny zawód, zanim zostałem rancherem. Jaki zawód? Taki, o którym woli się nie mówić. Jego głos był cichy. Ludzie nazywali mnie gunfighterem, najemnikiem. Nie byłem dobrym człowiekiem, Maja. She spojrzała na jego twarz w świetle lampy. Była silna, wyrzeźbiona przez lata ciężkiej pracy i trudnych decyzji. Ale pomogłeś mi. Naraziłeś się dla obcej kobiety. To nie czyni ze mnie świętego. Maja zbliżyła się do niego. Nikt nie jest święty, ale są ludzie, którzy wybierają dobro, gdy to się liczy. Ich oczy się spotkały. W powietrzu zawisło napięcie, które nie miało nic wspólnego z niebezpieczeństwem. Jackson poczuł coś, czego nie odczuwał od lat. Chęć ochrony kogoś nie z obowiązku, ale z miłości. Powiedz mi prawdę, szepnął. Co ukradłaś od Coltona? Maja zawahała się. Dokumenty, listy i kontrakty, które dowodzą, że kradnie ziemię od farmerów. Zmusza ich do sprzedania, a potem każe swoim ludziom im grozić lub niszczyć plony. Mój ojciec, on nie sprzedał mnie z chciwości. Colton mu groził. Jackson poczuł, jak wszystko zaczyna do siebie pasować. Gdzie są te dokumenty? Ukryłam je przed ucieczką. W miejscu, które zna tylko jedna osoba. Kto? Nadine Foster pracuje w salonie Coltona, ale potajemnie pomaga ludziom. To ona mi powiedziała o dokumentach. Jackson wstał i zaczął krążyć po stajni. Colton wrócił nie po ciebie, wrócił po te papiery. Co masz na myśli? Myślę, że wie, że je wzięłaś. I myślę, że nie spocznie, dopóki ich nie odzyska. Jackson zatrzymał się przed nią. Jesteś dla niego niebezpieczna, Maja. Nie może pozwolić, żebyś żyła z tą wiedzą. Słowa padły między nimi jak kamienie. Maja poczuła strach, ale też coś jeszcze, determinację. To znaczy, że muszę znaleźć sposób, żeby go zatrzymać. My musimy znaleźć sposób, poprawił ją Jackson. Nie możesz się w to mieszać. To nie twoja walka. Jackson stanął przed nią, jego oczy były ciemne i zdeterminowane. Stała się moja od momentu, gdy przekroczyłaś próg mojego domu. Następnego ranka Jackson pojechał do miasta po zapasy. Chciał też porozmawiać z kilkoma ludźmi, dowiedzieć się więcej o Coltonie i jego operacjach. Maja została na rancho, ukryta w domu. W Silverdale atmosfera była napięta. Ludzie szeptali o dziwnych wydarzeniach z poprzednio nocy, o grupach jeźdźców przeszukujących okolice, o nagrodach za informacje. Jackson zatrzymał się w barze Silver Dollar, gdzie barman, stary Marcus Johnson, był znanym plotkarzem.
Słyszałem, że Colton stracił coś cennego, powiedział Marcus, wycierając szklanki. Aha. Mówią, że ktoś włamał się do jego biura, ukradł ważne dokumenty. Marcus nachylił się bliżej. Słyszałem też, że jego przyszła żona zniknęła tej samej nocy. Ciekawy zbieg okoliczności. Colton oferuje dwa tysiące za informację o kobiecie, pięć tysięcy za dokumenty. Marcus spojrzał na Jacksona uważnie. To duże pieniądze. Może komuś to pomoże w podjęciu właściwej decyzji. Jackson dopił whisky i wstał. Może, ale niektórzy ludzie nie dają się kupić. Gdy wychodził z baru, zauważył, że trzech mężczyzn pod budem śledzi go wzrokiem. Ludzie Coltona. Najwyraźniej szef nie ufał dżentelmeńskiej wizycie z poprzedniego wieczoru. Na drodze powrotnej Jackson zauważył jeźdźca jadącego za nim w pewnej odległości. Nie przyspieszał ani nie zwalniał. Utrzymywał stały dystans. Szpieg. Gdy dotarł na rancho, sytuacja wyglądała normalnie, ale Jackson poczuł niepokój. Coś było nie tak. Drzwi do domu były lekko uchylone, a on był pewien, że je zamknął. Wszedł ostrożnie, z ręką na rewolwerze. Maja? Cisza. W środku wszystko wyglądało normalnie, ale Maja zniknęła. Na stole leżała kartka napisana nierównym pismem. Carter. Mamy kobietę. Przyjedź sam na stary młyn za miastem o północy. Przynieś dokumenty, albo ona zginie. Colton. Jackson zmięł kartkę w dłoni. Wiedział, że to pułapka, ale nie miał wyboru. Gdzieś głęboko w sercu wiedział też, że go to nie zatrzyma. Miłość czasem zmusza człowieka do czynienia rzeczy niemożliwych. O jedenastej wieczorem Jackson przygotowywał się do wyjazdu. Sprawdził swoje broże. Dwa kolty zero czterdzieści pięć, dubeltówkę i nóż w cholewce. W sakwie ukrył flaszkę dynamitu, którą przed laty dostał od górnika. Jeśli miał umrzeć, przynajmniej nie pójdzie sam. Stary młyn stał na wzgórzu, mieszka od miasta, nad strumieniem Miller's Creek. Kiedyś mielono tam zboże dla całej okolicy, ale teren był opuszczony i podupadły. Idealne miejsce na zasadzkę. Jackson dotarł tam kwadrans przed północą. Zostawił konia w bezpiecznej odległości i podkradł się bliżej pieszo. Przy głównym budynku dostrzegł błysk światła i sylwetki minimalnie trzech mężczyzn. Prawdopodobnie było ich więcej, ukrytych w ciemności. O północy dokładnie usłyszał głos Coltona. Carter, wiem, że tam jesteś. Wychodź z podniesionymi rękami. Jackson wyszedł z ukrycia, trzymając ręce w górze. W lewej dłoni ukrył zapalony longt do dynamitu. Gdzie ona? Krzyknął. Colton wystąpił z cienia, prowadząc Maję na lince. Była związana, ale zdawała się cała. Ich oczy się spotkały przez darkść i Jackson zobaczył w nich nie strach, ale przeprosiny. Dokumenty, Carter. Gdzie one są? Nie mam ich. Colton uderzył Maję w twarz. Nie mam czasu na gry. Ta suka mi powiedziała, że dała ci kopertę przed ucieczką. I Jackson poczuł mortalną wściekłość. Maja skłamała, żeby go chronić. Są schowane na moim rancho, muszę po nie jechać. Mylisz się. Colton dał znak swoim ludziom, którzy wyszli z ukrycia. Ośmiu mężczyzn, wszyscy z bronią wycelowaną w Jacksona.
Moi ludzie już przeszukali twoje rancho. Nie ma tam żadnych dokumentów. To gdzie one są? Jeden z ludzi Coltona uderzył kolbą w głowę Jacksona, który upadł na kolana. Maja krzyczała: zostaw go, on nic nie wie. Colton stanął nad Jacksonem. Ostatnia szansa, cowboy. Gdzie są dokumenty? Jackson spojrzał na Maję, potem na Coltona. Nie powiem ci niczego. Colton wyciągnął pistolet i przyłożył go do głowy Mai. To ona zginie jako pierwsza. W tym momencie Jackson zrozumiał, że nie ma wyjścia, ale miał jeszcze jeden atut. Ląd dynamitu płonął w jego dłoni, ukryty przed wzrokiem Coltona. Dobrze, powiedział, udając poddanie. Dokumenty są... Rzucił dynamit między grupę mężczyzn i rzucił się na ziemię. Eksplozja rozlegiłdała się echem po całej dolinie. Wybuch dynamitu oświetlił młyn jak błyskawica i ogłuszył wszystkich w promieniu stu yardów. Jackson wykorzystał chaos, by rzucić się na Coltona, który trzymał jeszcze Maję. Obaj mężczyźni upadli na ziemię, tocząc się w kurzu i walcząc o pistolet. Maja, choć związana, zdołała się odsunąć od walczących mężczyzn. Dwóch ludzi Coltona leżało nieprzytomnych po eksplozji, ale pozostali szybko dochodzili do siebie. W świetle palącej się trawy Maja zobaczyła, jak jeden z nich celuje w Jacksona. Uwaga! Krzyknęła. Jackson odbił się od Coltona i w jednym ruchu wyciągnął Colta, strzelając w kierunku zagrożenia. Bandyta upadł, ale jego wystrzał też trafił. Kula rozdarła rękaw koszuli Jacksona, zaledwie musnęła ramię. Colton wykorzystał moment nieuwagi, łapiąc za pistolet, który wypadł mu podczas walki. Jackson był szybszy, ale Colton miał lepszą pozycję. Koniec zabawy, Carter. Strzał rozległ się w nocy, ale to nie Colton naciśnie spust. Marcus Johnson, barman z Silver Dollar, wystąpił z mgławego dymu dynamitu, trzymając dubeltówkę. Przepraszam, że się spóźniłem, powiedział do Jacksona. Nadine przysłała mi wiadomość, że może będziecie potrzebować pomocy. Colton wił się na ziemi, trzymając zakrwawione biodro. Jego pozostali ludzie trzymali ręce w górze, otoczeni przez grupę uzbrojonych farmerów i mieszczan, którzy wyszli z ukrycia. Cała okolica ma dość twoich metod, Colton, powiedział Marcus. Ludzie mają już dosyć strach i wymuszania. Jackson przebiegł do Mai, rozcinając świat jej więzy nożem. Nic ci nie jest? Teraz już nie, szepnęła, wpierając się o jego pierś. Colton próbował się podnieść. To jeszcze nie koniec. Bez tych dokumentów niczego nie udowodnicie. Maja uśmiechnęła się przez łzy. Dean, ty głupcze. Dokumenty są już w rękach marszałka terytorialnego. Nadine wysłała je kopię wczoraj wieczorem. Jego twarz zbledła jak ściana. Niemożliwe. Bardzo możliwe.
Mieliśmy cały plan, zanim uciekłam z twojego domu. Jedyne, czego potrzebowałam, to czasu i bezpiecznego miejsca. Maja spojrzała na Jacksona z wdzięcznością. I znalazłam oba. Marcus i inni mężczyźni związali Coltona i jego ludzi. Marshal Carter będzie tutaj rano. Do tego czasu będą siedzieć w naszym areszcie. Zatrzymał się przy Jacksonie. Nadine przekazuje też, że cały sztab dokumentów jest już w sądzie okręgowym. Colton nie tylko straci ziemię, pójdzie do więzienia za wymuszenie i nielegalne przekupstwa. Jackson objął Maję, czując, jak napięcie ostatnich dni w końcu go opuszcza. To koniec? Nie, powiedziała cicho Maja, patrząc mu głęboko w oczy. To początek. Gdy słońce wzeszło nad ranczem Blackwater, Jackson i Maja siedzieli na ganku, pijąc kawę i odglądając na równinę. W oddali, w kierunku miasta, kurz dróg opowiadała historię Coltonsa i jego ludzi, którzy byli transportowaci do więzienia. Co teraz zrobisz? Zapytał Jackson. Maja przez dłuższą chwilę milczała, obracając kubek w dłoniach. Nie wiem. Po raz pierwszy w życiu jestem całkowicie wolna. Mogę pojechać gdzie chcę, zostać kim chcę. Spojrzała na niego. A ty zostaniesz rancerem? Tak długo, jak będę miał powód, żeby zostać. To znaczy? Jackson odstawił kubek i wstał z krzesła. Wyciągnął rękę do Ej. Maja Williams, czy zechciałabyś zostać na więcej niż jedną noc? Maja wzięła jego dłoń i pozwoliła się podnieść. Jackson Carter, czy prosisz mnie, żebym została na stałe? Proszę cię, żebyś została na zawsze. Ich usta spotkały się w pocałunku, który smakował słońcem i nowym początkiem. W oddali kogut zapiał, ogłaszając nowy dzień, a nad ranczą Blackwater rozwiewały się ostatnie chari nocy. Trzy miesiące później Jackson i Maja pobrali się w małym kościołku w Silverdale. Marcus prowadził jej do ołtarza zamiast ojca, który znalazł odwagę, żeby przypalać w sądzie przeciwko Coltonowi i teraz były wolnym człowiekiem. Nadine Foster była druhną, a cała społeczność uczestniczyła w święcie. Gdy wymieniali przysięgi, Maja szepnęła do Jacksona: Dziękuję, że pozwoliłeś mi zostać. Dziękuję, że trafałaś do mojej stajni tej deszczowej nocy. To była burza stulecia, powiedziała Nadine ślub później podczas przyjęcia. Jackson spojrzał na swoją żonę, która tańczyła z dziećmi z miasta, śmiejąc się beztrosko. Nie była to burza, powiedział cicho. To było przeznaczenie. Maja Williams Carter znalazła nie tylko schronienie tej deszczowej nocy w sierpniu. Znalazła dom, miłość i swojego kowboja na zawsze. A Jackson Carter, były gunfighter, który myślał, że jego dni heroizmu dawno przemiły, discovered, że czasem największe przygody zaczynają się od prostej upręsalności. Just one night in the barn, która zmienia całe życie. Rancho Blackwater nigdy nie było samotne od tej pory.
Śmiech Mai rozbrzmiewał naprzecz równinami, a miłość, którą ona i Jackson znają razem, stała się legendą w całej okolicy. Historia o kowboju, który dał swojemu raptorowi serce zamiast wykazy tylko łóżko, i o kobiecie, która prosiła tylko o jedną noc schronienia, ale znalazła całe życie szczęścia. A gdy zimą wiały wichury na równinach, a młode pary zachierzyły się we własnych trudnościach, starzy ludzie w Silverdale opowiadali mi tę historię o tym, jak miłość może zmienić dwoje ludzi i o tym, że czasem najwięcej święte przygody zaczynają się od delikatnej prośby o pomoc w tysiąc tysiąc najdifikultniejszej chwili. Maja i Jackson Carter żyli długo i szczęśliwie, budując rodzinę i rancho, które stało się symbolem nadziei dla wszystkich, którzy potrzebowali drugiej szansy na życie. I chociaż ani jeden z nich nigdy nie żałował tej burzliwej nocy, gdy historia się rozpoczęła, oboje wiedzieli, że rzeczywiste szczęście rozpoczęło się rano, cynt postanowili, że mała noc w stajni była za mała i że mają całe życie do spędzania razem. To był w rzeczywistości dopiero początek ich największej przygody.